Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Motonacji. Dziś będziemy wymieniać osłonę przegubu w samochodzie marki Nissan. Jest to Nissan Qashqai pierwszej generacji, model J10 i uszkodzeniu uległa osłona przegubu. Po prostu pękła, więc musimy ją wymienić, żebyśmy nie musieli w przyszłości wymieniać całego przegubu. Przede wszystkim tak, od czego zacząć? Stawiamy jak zawsze samochód na płaskiej powierzchni betonowej i zabezpieczamy samochód, podnosimy przede wszystkim na początek luzujemy sobie nakrętki od koła i później podnosimy auto do góry i musimy ściągnąć koło. Za chwilę pokażę Wam, co robimy dalej. Zanim zaczniesz oglądać ten film, zasubskrybuj kanał i nie zapomnij kliknąć dzwoneczka, by być na bieżąco ze wszystkimi materiałami. Jak już mamy koło ściągnięte, bierzemy jakiś penetrator i trochę tą nakrętkę tutaj spenetrujemy. Bierzemy drucianą szczotkę. Troszkę możemy tutaj przeczyścić przed odkręcaniem i ściągamy to zabezpieczenie. Czyli tutaj po prostu odginamy na równo, wybijamy, ściągamy to zabezpieczenie, odkręcamy tą dużą nakrętkę, blokując sobie przy tym tarczę, żeby nam się nie obracała. Albo możemy kogoś poprosić, żeby poszedł do samochodu, wcisnął mocno hamulec i wtedy odkręcamy tą dużą nakrętkę. Dobra, tą nakrętkę musicie sobie popuścić naprawdę dużym kluczem. Nawet samoróbką jakąś wielką albo z dużą przedłużką, czyli po prostu rurę na konkretny klucz i odkręcacie. Tak jak mówiłem, ktoś najlepiej jak wam trzyma na hamulcu nogę i wtedy odkręcacie. W międzyczasie już sobie Te śruby nakrętki spryskałem odrdzewiaczem i za chwilę odkręcamy. Będziemy mieli całą zwrotnicę już uwolnioną, gdzie będzie łatwiejszy dostęp do samego przegubu. Tutaj sobie odkręcamy i zaraz pokażę dalej. Teraz tak, tutaj sobie dajecie 19, tutaj 21, 21 i odkręcacie po prostu. Odkręcacie górę, odkręcacie dół. Ściągamy przy okazji tutaj te przewody. Tak, tak, żebyśmy go przypadkiem nie urwali. I odkręcacie górę, odkręcacie dół. Za chwilę wybijemy tutaj półośkę. Będziemy mieli dostęp do przegubu. Poprawka, wtedy powiedziałem, że tu jest 19 klucz, a tu jest 18, więc tutaj 18, tu 21. I tak jak przed chwilą. Jak już macie odkręcone te nakrętki, możecie sobie ją delikatnie przykręcić, żeby nie walić tutaj po śrubie. Bierzecie młota i wybijacie po prostu. Tak. I drugą. Uważajcie tutaj na przewód hamulcowy. Wyciągacie te dwie śruby i praktycznie przegub już macie na wierzchu. Dobra. Zwrotnica uwolniona. Możecie tu delikatnie sobie uwolnić półoś. Ściągacie to i dobieramy się do przegubu. I teraz tak, przegub wyciągnięty. Ściągamy opaskę jedną, ściągamy opaskę drugą. Gdzie to jest, żebyście więcej widzieli. Ściągamy tą opaskę, ściągamy tą drugą opaskę. Ściągamy gumę. Czyścimy w środku, odpinamy przegub. I za chwilę zakładamy nową gumę. Wszystko w odwrotnej kolejności. Dobra. I przegub mamy ściągnięty. Widzicie teraz tak, ściągamy starą gumę.
Czyścimy tu wszystko. Czyścimy w środku w przegubie i smarujemy. Dajemy nowy smar, który był w zestawie razem z tą gumą. Jak kupujecie nową gumę, powinien być smar w zestawie, więc tutaj wszystko obficie. Dajemy smaru też właśnie do nowej gumy, żeby wszystko miało dobre smarowanie. I wszystko skręcamy w odwrotnej kolejności. Czas na wykonanie tego, no godzina minimum. Myślę, że może nawet i więcej. Może nawet 2 godziny, zależy jak łatwo Wam zejdzie ten przegub, a nie jest to proste. Jaki poziom trudności? Średnio zaawansowany. Myślę, żeby osoby, które nigdy nie miały styczności z mechaniką, albo osoby, które robią tylko podstawowe wymiany, lepiej niech to zlecą komuś, albo robią to z osobą, która po prostu już kilka razy to robiła, kilka razy, no, która po prostu się zna na tym i to robi. Dobra, dzięki, trzymajcie się. Jeśli filmik się spodobał, zachęcam do dawania łapek w górę, komentowania. Oczywiście subskrypcje mile widziane i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, szerokości.
I montujemy nową osłonę. Oczywiście pamiętamy, żeby najpierw sobie wrzucić na nią tą mniejszą opaskę. Wciskamy na półoś do swojego miejsca, zapinamy opaskę. Tak jak mówiłem, smar do środka, druga opaska, montujemy przegub i tak jak wcześniej mówiłem, wszystko w odwrotnej kolejności.